Transport materiałów niebezpiecznych to nie lada wyzwanie. Wypadki, takie jak w Viareggio czy Mississauga, pokazują, jak groźne mogą być skutki niewłaściwego zabezpieczenia ładunku. Prawidłowe zabezpieczenie ładunku jest kluczowe. Chroni ludzi i środowisko przed potencjalnymi zagrożeniami, które mogą wynikać z nieodpowiedniego transportu. Dowiedz się w dzisiejszym wykładzie, jak prawidłowo przewozić i zabezpieczać ładunki niebezpieczne na czas transportu. Chodźmy! Każdego dnia po drogach, torach, wodach i w powietrzu przemieszczają się miliony ton materiałów niebezpiecznych. W samej Europie rocznie transportuje się ponad 150 milionów ton takich substancji, co stanowi około 15% całego transportu towarowego. W Polsce średnio 70 incydentów rocznie związanych jest z przewozem tych materiałów. Każdy z nich może stanowić realne zagrożenie dla ludzi i środowiska. Ale czym właściwie są materiały niebezpieczne? Według międzynarodowych przepisów są to substancje i przedmioty, które mogą stanowić zagrożenie dla zdrowia, życia, mienia lub środowiska podczas transportu. Ich przewóz jest ściśle regulowany, aby zminimalizować ryzyko katastrof. Międzynarodowa klasyfikacja dzieli materiały niebezpieczne na 9 klas. Klasa 1 – materiały wybuchowe, od fajerwerków po dynamit. Klasa 2 – gazy, zarówno sprężone, jak i skroplone, jak LPG i tlen. Klasa 3 – ciecze łatwopalne, benzyna, etanol, rozpuszczalniki. Klasa 4 – ciała stałe łatwopalne i reagujące z wodą, siarka, fosfor, metale alkaliczne. Klasa 5 – substancje utleniające i nadtlenki organiczne, azotany, nadtlenek wodoru. Klasa 6 – substancje trujące i zakaźne, pestycydy, wirusy, toksyny. Klasa 7 – materiały promieniotwórcze, uran, izotopy medyczne. Klasa 8 – substancje żrące, kwas siarkowy, soda kaustyczna. Klasa 9 – inne materiały niebezpieczne, akumulatory litowe, azbest, substancje magnetyczne. Każdy transportowany materiał musi być odpowiednio oznakowany, zapakowany i przewożony zgodnie z międzynarodowymi regulacjami, takimi jak ADR dla transportu drogowego, RID dla kolejowego, IMDG dla morskiego oraz IATA DGR dla lotniczego. W kolejnych częściach wykładu dowiemy się, jak zabezpieczać materiały niebezpieczne i jakie technologie zapewniają bezpieczeństwo ich transportu. Transport materiałów niebezpiecznych podlega ścisłym regulacjom międzynarodowym. Głównym celem tych przepisów jest minimalizacja ryzyka dla ludzi, środowiska i infrastruktury transportowej. Bez jasnych reguł przewóz łatwopalnych cieczy, gazów czy substancji toksycznych mógłby prowadzić do katastrofalnych skutków. Aby zapewnić jednolite standardy na całym świecie, wprowadzono 4 kluczowe konwencje dostosowane do różnych gałęzi transportu.
Pierwsza, ADR, to umowa europejska dotycząca międzynarodowego przewozu drogowego towarów niebezpiecznych. Określa zasady pakowania, oznakowania, klasyfikacji oraz wymogi techniczne dla pojazdów i kierowców. Ciężarówki przewożące materiały ADR muszą być odpowiednio oznakowane, a kierowcy przechodzić specjalistyczne szkolenia. Druga, RID, czyli regulamin dla międzynarodowego przewozu kolejowego towarów niebezpiecznych, stosowany w Europie oraz niektórych krajach Azji. Jego przepisy są bardzo podobne do ADR, ale uwzględniają specyfikę transportu kolejowego, gdzie ogromne ilości substancji przewożone są w cysternach i wagonach specjalistycznych. Trzecia, IMDG, to Międzynarodowy Kodeks Ładunków Niebezpiecznych dla transportu morskiego. Obejmuje on nie tylko zasady przewozu, ale również składowania i załadunku materiałów niebezpiecznych na statki. Transport morski wymaga szczególnych zabezpieczeń. Kontenery muszą być odporne na trudne warunki, a załoga odpowiednio przeszkolona na wypadek wycieku czy pożaru. Czwarta, IATA DGR, czyli regulacje dotyczące przewozu materiałów niebezpiecznych drogą lotniczą, są najbardziej rygorystyczne. Wprowadzają surowe limity ilościowe i wymagają specjalnych pojemników odpornych na zmiany ciśnienia oraz temperatury. Wiele substancji nie może być transportowanych lotniczo wcale, a inne jedynie na pokładach dedykowanych samolotów cargo. Wszystkie te konwencje mają wspólny cel – standaryzację zasad i zwiększenie bezpieczeństwa. Dzięki nim przewóz substancji niebezpiecznych odbywa się w kontrolowanych warunkach, zmniejszając ryzyko wypadków i ich tragicznych skutków. W kolejnej części omówimy, jak konkretne środki transportu i technologie wspierają bezpieczny przewóz materiałów niebezpiecznych. W transporcie materiałów niebezpiecznych kluczowe znaczenie ma numer UN oraz karta MSDS, czyli karta charakterystyki substancji niebezpiecznej. Numer UN to czterocyfrowy kod przypisany przez Organizację Narodów Zjednoczonych do każdego materiału niebezpiecznego. Dzięki niemu każda substancja jest jednoznacznie identyfikowana we wszystkich gałęziach transportu. Przykłady numerów UN: UN 1203, czyli benzyna, to klasa 3 ciecz łatwopalna, UN 1005 to amoniak bezwodny, czyli klasa 2 gaz toksyczny, UN 1824 to wodorotlenek sodu przypisany do klasy 8 substancje żrące. Numer UN jest umieszczany na opakowaniach, cysternach i kontenerach w postaci pomarańczowych tablic ADR oraz etykiet ostrzegawczych. Jest kluczowy dla służb ratowniczych, ponieważ pozwala na szybkie określenie, jak postępować w razie wypadku. Karta MSDS, karta charakterystyki substancji niebezpiecznej.
Każda substancja przewożona w transporcie musi posiadać kartę MSDS, z angielskiego Material Safety Data Sheet. Jest to oficjalny dokument, który zawiera wszystkie najważniejsze informacje dotyczące substancji i zasad jej bezpiecznego przewozu. Karta MSDS zawiera identyfikację substancji, czyli nazwę, numer UN, właściwości fizyczne i chemiczne, a więc temperaturę zapłonu, gęstość, rozpuszczalność, zagrożenia dla zdrowia i środowiska, takie jak toksyczność czy reakcje z innymi substancjami, środki ochrony i procedury awaryjne, a także instrukcje pierwszej pomocy. MSDS jest wymagany zarówno dla pracowników obsługujących transport, jak i dla służb ratunkowych, które w razie awarii muszą szybko zidentyfikować zagrożenie i podjąć odpowiednie działania. Numer UN i karta MSDS to podstawowe elementy bezpieczeństwa w transporcie materiałów niebezpiecznych, bez których przewóz tych substancji byłby niemożliwy. Transport materiałów niebezpiecznych wymaga specjalistycznych pojazdów, które są dostosowane do różnych rodzajów substancji i zagrożeń. W transporcie drogowym, kolejowym, morskim i lotniczym stosuje się różne klasyfikacje środków transportu, aby zapewnić maksymalne bezpieczeństwo. W transporcie drogowym pojazdy przewożące materiały niebezpieczne dzieli się na klasy oznaczone literami, które określają ich przeznaczenie i wymagania techniczne. FL to pojazdy do przewozu cieczy i gazów łatwopalnych, np. LPG, benzyna. Muszą być wyposażone w systemy przeciwwybuchowe i zawory bezpieczeństwa. A T to pojazdy do przewozu cieczy innych niż wybuchowe i łatwopalne, np. chemikaliów, kwasów czy mleka. EX2 to pojazdy do przewozu materiałów wybuchowych niskiego ryzyka, natomiast EX3 służą do przewozu materiałów wybuchowych wysokiego ryzyka, np. dynamitu. Mają pancerne nadwozie i dodatkowe zabezpieczenia antywłamaniowe. Pojazdy OX to pojazdy do przewozu substancji utleniających, np. nadtlenków organicznych. Wymagają wentylacji i zastosowania materiałów trudnopalnych. Ponadto mamy jeszcze MEMU, czyli mobilne jednostki do produkcji materiałów wybuchowych, stosowane na przykład w górnictwie. Każdy z tych pojazdów musi spełniać rygorystyczne normy konstrukcyjne oraz być odpowiednio oznakowany tablicami ADR. Pojazdy w transporcie kolejowym, czyli w przewozach RID. W transporcie kolejowym stosuje się specjalistyczne wagony przystosowane do przewozu różnych grup materiałów niebezpiecznych. Są to wagony cysterny do przewozu cieczy łatwopalnych, chemikaliów i gazów pod ciśnieniem. Mają podwójne ściany, systemy przeciwwybuchowe i wzmocnione zawory. EX, czyli wagony do materiałów wybuchowych, G, a więc wagony gazowe. Oraz H, wagony na materiały sypkie, na przykład siarkę czy cement. Są hermetyczne i wyposażone w systemy wentylacyjne.
W transporcie morskim pod IMGD klasyfikujemy następujące pojazdy: Gas Carrier – statki do przewozu gazów skroplonych wyposażone w systemy chłodzenia i zabezpieczeń przeciwwybuchowych. Chemical Tanker – tankowce chemiczne przewożące substancje żrące, łatwopalne i trujące. Mają systemy neutralizacji wycieków i podwójne dno. Container Ship, DG Containers – kontenerowce przewożące materiały ADR w specjalnych strefach ładunkowych. Bulk Carrier, które przewożą substancje sypkie, np. nawozy, siarkę czy węgiel. Explosives Carrier, czyli statki do transportu materiałów wybuchowych. Mają oddzielne komory ładunkowe z zabezpieczeniami przeciwpożarowymi. Jeszcze pozostała nam klasyfikacja w transporcie lotniczym, klasyfikacja IATA DGR. Mamy tutaj Cargo Aircraft Only, CAO, czyli samoloty przeznaczone wyłącznie do transportu materiałów niebezpiecznych. Passenger Aircraft, PA, mogą przewozić tylko ograniczone ilości materiałów niebezpiecznych, na przykład próbki chemiczne, baterie litowe czy gazy medyczne, oraz Cryogenic Transport Aircraft, dostosowane do transportu substancji kriogenicznych, np. ciekłego tlenu czy azotu, wyposażone w systemy izolacji i kontrolę ciśnienia. Bezpieczny transport materiałów niebezpiecznych to nie tylko odpowiednie pojazdy i regulacje, ale także właściwe zabezpieczenie ładunku. Niewłaściwe mocowanie może prowadzić do przemieszczenia ładunku, uszkodzenia opakowań, a nawet katastrofalnych w skutkach wycieków czy eksplozji. W transporcie drogowym, kolejowym i morskim stosuje się różne metody mocowania dostosowane do rodzaju przewożonego materiału i warunków transportu. Do pasowania ładunku wykorzystuje się wypełniacze, takie jak poduszki powietrzne, pianki czy drewniane elementy dystansowe. Zapobiegają one przesuwaniu się ładunku w kontenerach i cysternach. Do blokowania używa się belki, kliny i przegrody, które unieruchamiają ładunek w przestrzeni transportowej. Ta technika jest kluczowa przy transporcie materiałów sypkich i gazów. Mocowanie obejmuje wykorzystanie pasów napinających, łańcuchów, lin stalowych i siatek zabezpieczających. Jest to metoda stosowana szczególnie w transporcie drogowym i morskim. Dla substancji wrażliwych stosuje się systemy amortyzujące, np. gumowe maty antypoślizgowe i specjalne absorbery energii. Aby spełniały one swoją funkcję, środki mocujące muszą być odporne na uszkodzenia i dopasowane do rodzaju transportowanego materiału. Pasy i łańcuchy muszą mieć odpowiednią siłę naciągu, dostosowaną do wagi i właściwości ładunku. Muszą być odporne na czynniki zewnętrzne, np.
Na wilgoć i korozję, a w transporcie kriogenicznym na niskie temperatury. Powinny cechować się elastycznością i zdolnością do amortyzacji. Kluczowa przy tym pozostaje łatwość kontroli i regulacji. Pasy i napinacze muszą umożliwiać szybkie dopasowanie i łatwą inspekcję w trakcie transportu. Przykłady zastosowań. W cysternach ADR stosuje się komory wewnętrzne, które minimalizują efekt przemieszczania się cieczy podczas hamowania. W transporcie kolejowym kontenery ADR są mocowane na wagonach za pomocą zabezpieczeń punktowych, które zapobiegają przewróceniu. W lotnictwie opakowania materiałów niebezpiecznych są przytwierdzane pasami z kontrolą naciągu, aby nie uległy przesunięciu podczas turbulencji. Prawidłowe zabezpieczenie ładunku to kluczowy element bezpiecznego transportu. To ono decyduje, czy materiał niebezpieczny dotrze do celu w nienaruszonym stanie, nie stanowiąc zagrożenia dla ludzi i środowiska. Systemy monitorowania, takie jak GPS i czujniki, zwiększają bezpieczeństwo. Pomagają w śledzeniu ładunku i wykrywaniu potencjalnych zagrożeń. Każda cysterna przewożąca ciecze łatwopalne, toksyczne lub żrące powinna być wyposażona w zestaw czujników i system telematyczny, który przesyła informacje do centrum nadzoru. Sensory kontrolują kluczowe parametry, które wpływają na bezpieczeństwo transportu. Główne elementy monitorowania wagonu cysterny to czujniki poziomu cieczy, które kontrolują objętość przewożonego materiału, zapobiegając przepełnieniu lub nieszczelnościom. Detektory wycieków, które wykrywają obecność par i substancji w rejonie zaworów, co pozwala natychmiastowo wykryć nieszczelność. Czujniki temperatury, które odgrywają ważną rolę przy transporcie substancji wymagających stabilnych warunków, np. skroplonych gazów czy chemikaliów kriogenicznych. Czujniki ciśnienia wewnętrznego odpowiadające za wykrywanie zmian w cysternie, które mogą świadczyć o niekontrolowanej reakcji chemicznej lub niebezpiecznym wzroście ciśnienia. System kontroli otwarcia komór, który rejestruje każde otwarcie włazu i zaworów cysterny, zapobiegając nieautoryzowanemu dostępowi lub kradzieży ładunku. A także czujniki odpowiedzialne za monitorowanie łożysk i układu jezdnego. Analiza temperatury i drgań łożysk pozwala wykryć potencjalne awarie jeszcze przed ich wystąpieniem. Uzupełnieniem układu jest zestaw GPS i telemetria, czyli systemy śledzące pozycję wagonu w czasie rzeczywistym, przesyłające dane do centrów operacyjnych i umożliwiające planowanie tras w oparciu o bieżące warunki drogowe i kolejowe.
Jakie są korzyści zdalnego monitorowania? Wczesne wykrywanie awarii. Dzięki systemowi alarmów przewoźnik może szybko zareagować na potencjalne zagrożenie. Minimalizacja ryzyka wycieku i skażenia, detektory wycieków i kontrola szczelności cysterny pozwalają uniknąć groźnych incydentów. Ochrona przed manipulacją i kradzieżą. Systemy kontroli otwarcia zaworów rejestrują każdą próbę nieautoryzowanego dostępu. Optymalizacja logistyki. Dzięki bieżącym danym przewoźnicy mogą lepiej zarządzać flotą i unikać opóźnień. Oto przykład zastosowania. Nowoczesne cysterny wyposażone w pełne systemy monitoringu są używane w transporcie substancji łatwopalnych, takich jak benzyna, LPG czy ciekły chlor. W przypadku wykrycia wycieku lub wzrostu temperatury system alarmowy natychmiast powiadamia dyspozytora, a transport może zostać zatrzymany przed wystąpieniem groźnego incydentu. Dzięki tym technologiom transport materiałów niebezpiecznych staje się bezpieczniejszy, bardziej kontrolowany i lepiej zoptymalizowany. Procedury awaryjne są kluczowe w przypadku wycieku lub pożaru. Jednym z najtragiczniejszych wypadków związanych z transportem materiałów niebezpiecznych był pożar w tunelu Gottharda, który wydarzył się 24 października 2001 roku w Szwajcarii. To zdarzenie pokazało, jak niewłaściwa reakcja na zagrożenie i brak odpowiednich środków bezpieczeństwa mogą prowadzić do katastrofy na ogromną skalę. Jak doszło do wypadku? W tunelu Gottharda, jednym z najdłuższych tuneli drogowych w Europie, doszło do czołowego zderzenia dwóch ciężarówek, z których jedna przewoziła materiały łatwopalne. W wyniku kolizji wybuchł ogromny pożar, który błyskawicznie rozprzestrzenił się w ograniczonej przestrzeni tunelu. Temperatura w jego wnętrzu osiągnęła 1000 stopni Celsjusza, co spowodowało zawalenie się części konstrukcji i całkowite unieruchomienie pojazdów znajdujących się w środku. W pożarze zginęło 11 osób, a tunel został poważnie uszkodzony i zamknięty na wiele miesięcy. Jakie błędy popełniono? OAN. Brak odpowiedniego oznakowania ładunku. Kierowca ciężarówki niebezpiecznej nie został skutecznie poinformowany o przewozie materiałów łatwopalnych w tunelu, co opóźniło reakcję służb ratunkowych. 3. Brak skutecznego systemu kontroli ruchu. Tunel Gottharda miał system monitorowania, ale nie wstrzymano ruchu po pierwszych sygnałach o problemach. Zbyt późne zamknięcie tunelu. Władze tunelu zareagowały z opóźnieniem, co spowodowało, że kolejne pojazdy wjeżdżały do zagrożonej strefy, zwiększając liczbę ofiar. 3. Niedostateczna wentylacja i drogi ewakuacyjne. Dym i toksyczne opary szybko rozprzestrzeniły się w tunelu, utrudniając ucieczkę. Wiele osób zginęło nie w wyniku samego pożaru, ale zatrucia dymem.
Po wypadku w Gotardzie przeprowadzono gruntowną modernizację systemów bezpieczeństwa. Wprowadzono dodatkowe wyjścia ewakuacyjne, nowoczesne systemy wentylacji i monitoring termowizyjny. Od tamtej pory wielu tunelom w Europie przypisano klasy bezpieczeństwa, które określają, jakie substancje mogą być przez nie przewożone. Wprowadzono również obowiązek ścisłego monitorowania pojazdów przewożących materiały ADR. Ponadto zwiększono wymogi dotyczące szkoleń ADR, aby kierowcy wiedzieli, jak zachować się w przypadku awarii lub pożaru w tunelu. Pożar w tunelu Gotarda stał się jednym z najważniejszych przypadków w historii transportu materiałów niebezpiecznych. Dzięki wyciągniętym wnioskom transport ADR stał się bezpieczniejszy, a nowoczesne tunele są projektowane z myślą o maksymalnym ograniczeniu ryzyka podobnych katastrof. Transport towarów niebezpiecznych przez tunel Świętego Gotarda jest dozwolony po spełnieniu określonych warunków. Lista tych towarów oraz szczegółowe warunki ich przewozu są określone w załączniku 1 do odpowiedniego rozporządzenia. Na niektórych odpowiednio oznakowanych odcinkach dróg transport towarów niebezpiecznych może być ograniczony lub zabroniony. Wprowadzone przepisy mają na celu zapewnienie bezpieczeństwa zarówno użytkownikom tunelu, jak i całej infrastruktury. Pojazdy ciężarowe opatrzone literą S mogą standardowo, bez przeszkód, kierować się w stronę wjazdów do tunelu Świętego Gotarda oraz tunelu San Bernardino. Przed wjazdem do tunelu, zarówno od strony północnej, Göschenen, jak i południowej, Airolo, zlokalizowane są punkty regulacyjne, gdzie kontrolowany jest ruch pojazdów ciężarowych. W przypadku nadmiernego natężenia ruchu lub wystąpienia zdarzeń wymagających zatrzymania pojazdów ciężarowych przewidziano miejsca postoju Knutwil, Erstfeld czy Piotta. Przed planowaniem trasy przewozu materiałów niebezpiecznych należy dokładnie sprawdzić kategorie tuneli na trasie oraz obowiązujące dla nich przepisy, aby zapewnić zgodność z regulacjami i bezpieczeństwo transportu. Transport materiałów niebezpiecznych to skomplikowany, ale ściśle kontrolowany proces, który wymaga przestrzegania międzynarodowych regulacji, stosowania odpowiednich środków transportu i nowoczesnych technologii zabezpieczeń. Poznaliśmy klasyfikację materiałów niebezpiecznych i ich oznaczenia, które umożliwiają szybkie rozpoznanie zagrożeń. Omówiliśmy kluczowe konwencje, takie jak ADR, RID, IMDG i IATA DGR, regulujące transport w różnych gałęziach. Przyjrzeliśmy się specjalistycznym pojazdom i nowoczesnym systemom monitorowania, które pozwalają na bezpieczny przewóz substancji niebezpiecznych. Sprawdziliśmy również metody zabezpieczania ładunków, kluczowe dla uniknięcia wypadków i zapewnienia stabilności transportu.
Dzięki nowoczesnym rozwiązaniom i technologiom transport materiałów niebezpiecznych staje się coraz bezpieczniejszy, ale nadal wymaga wiedzy, odpowiedzialności i rygorystycznego przestrzegania procedur. Zapraszam Cię do obejrzenia kolejnych odcinków, w których przyjrzymy się technologiom przewozu ładunków. Subskrybuj kanał, podaj dalej, śledź i ucz się razem z nami. Do zobaczenia!